To nie jest tak, że elektroniczna recepta jest korzyścią tylko dla farmaceuty czy tylko dla lekarza, bo przede wszystkim korzysta z niej pacjent. Pacjent dostaje receptę, która nawet jeżeli fizycznie zginie, to może zostać odtworzona bez konieczności udawania się do lekarza. Może sobie ją zresztą sam wydrukować, jeżeli posiada dostęp do internetowego konta pacjenta, bo tam ona zawsze będzie czekała na niego. Może z tą receptą pójść do dowolnej apteki i zrealizować ją bez kłopotu, bo każda apteka w tej chwili do systemu jest podłączona. Ale niezwykle ważne jest to, że nie będzie musiał wracać do lekarza po poprawki, po poprawienie nieczytelności tej recepty. Że farmaceuta tu będzie miał natychmiastowy podgląd do tego, czy recepta jest wystawiona prawidłowo i stuprocentową pewność, że nie będzie kłopotów z refundacją. A zatem pacjent ma znacznie większe szanse niż w chwili obecnej na natychmiastową, gładką, bezkonfliktową realizację recepty. My do tej pory wiedzieliśmy, że nie zawsze pacjenci realizują recepty, a kiedy posiadają leki, nie zawsze leczą się systematycznie. Ale teraz dostaliśmy jako lekarze narzędzie do weryfikacji każdej recepty z osobna, punkt po punkcie, i możemy wobec tego ocenić, czy dany lek u danego pacjenta jest nadal stosowany, a konkretnie czy ten pacjent zrealizował receptę i lek posiada. Jest to bezcenne, bo w wielu przypadkach tak się rzeczywiście nie dzieje. Dotychczasowe oceny pokazywały, że w przypadku chorych leczących się przewlekle nawet pięćdziesiąt procent z nich może mieć kłopoty z systematycznym leczeniem się. Te dane, które już teraz posiadamy dla pierwszej transzy przeanalizowanych elektronicznych recept, wskazują, że kilkanaście procent pacjentów nie realizuje recept, a zatem mówimy o zjawisku, które naprawdę jest rzeczą częstą i ma swoje oczywiste konsekwencje. Wiedząc o tym zjawisku w przypadku konkretnego pacjenta, możemy zainicjować działania, które sprowadzają się do tego, żeby danemu pacjentowi pomóc. Dla większości lekarzy wejście w świat zdrowia cyfrowego wiąże się z wieloma obawami i jest to w pełni naturalne, dlatego że musimy się przyzwyczaić do nowego środowiska pracy. Część z nas wykorzystuje w pracy komputery, część wykorzystuje te komputery w pełnym zakresie dostępnych możliwości, czyli systemy gabinetowe do prowadzenia pacjentów, ale przed nami wejście w system, który będzie receptę, a z czasem również skierowanie i wiele innych dokumentów generował w formie cyfrowej. To na pewno wyzwanie, ale z drugiej strony pozwala nam to gromadzić bezcenne informacje, informacje, które z czasem pozwolą o konkretnym pacjencie czy o całych populacjach wiedzieć znacznie więcej, lepiej planować działania profilaktyczne, lepiej prowadzić działania lecznicze, a w wielu przypadkach również oszczędzać konkretne pieniądze.